Cześć! Dziś podsumowanie prac przy kapralu, khaki i automacie rejestrującym. Najpierw zaczniemy od kaprala.
Potem się weźmiemy za ta stewardesa i potem by tam wylądowali. Nie? A to wszystko tam słyszeć. I ta stewardesa, jak to usłyszała, a w ogonie była, nie? Zaraz leci tam, żeby im powiedzieć, żeby to tam wyłączyli. A Masztalski noga podłożył, ona tak prask na pośrodek się wyłożyła, nie? Jak plat. I Masztalski go do... I kaj się śpiechosz? Nie słyszałaś, że piloci będą pierwsze kawa pili?
Tu w zasadzie jeszcze jest do wymiany rolka dociskowa, ale to już zostawiamy go jako wyrób niepełnowartościowy. Zresztą tutaj Wam pokażę tą pieczęć. O! Pod światło bardziej. O! Niepełnowartościowy. O! A teraz zajmijmy się automatem rejestrującym A R dwanaście sześćdziesiąt. O! To jest tylko rejestrator, więc tutaj nie usłyszymy żadnego dźwięku. O, tak sobie pracuje. Tutaj się załączyła nam praca. I teraz nam się przełączyło na oczekiwanie. Znowu praca i znowu oczekiwanie. O. A teraz może, mogę wyjąć kasetę. O. Tu jeszcze wymieniłem pasek, bo on jest pęknięty. Nie wiem, czy to będzie widać. O. O, troszeczkę go widać. Tutaj tego, to pęknięcie. Tutaj w jednym miejscu jest pęknięty na pół. O. Nie wiem, czy mi złapie. No, wymień, oczywiście tutaj nie, nie wiem, czy będzie widać zębatki. Tu, o, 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 widać. Taki tutaj akurat dałem szare, szare zębatki. Bo tu akurat to jest, mówię, to, tu, tak jak mówiłem wcześniej, mechanizm jest wzięty z M K dwieście trzydzieści dwa.
I tu akurat zostawiono to, co najgorsze, czyli właśnie zę-, zę-, zębatki. Prędkość przesuwu jest taka sama czy jak w zwykłym M K dwieście trzydzieści dwa, czyli cztery tam siedemdziesiąt sześć, cztery przecinek siedemdziesiąt sześć centymetra na sekundę. A tu jeszcze pokażę, przypomnę rejestrator R K piętnaście trzydzieści jeden R, bo to się najlepiej tutaj do tego pasuje. Wziąłem z, z, zwykły kabel D sub dwadzieścia pięć, bo tutaj taki oryginalny, fabryczny, co jest, o, pokażę Wam. No to jest troszkę za, za, za krótki. Gdyby jakieś były pytania co do Elmaszy czy magnetofonów Nitry, to piszcie w komentarzach. Tutaj jest oczywiście pilot do tego rejestratora, ale to jest pro-, produkcja własna. No to jeszcze Wam pokażę K-, Kaprala. O. Tu oczywiście odnowiłem szarym markerem i, czerwo-, i czerwonym markerem, żeby było, bo tutaj napisy były w ogóle całkowicie starte. No i to na razie tyle. Trzymajcie się. Cześć.